Znajdujemy się w Piławie Górnej, konkretnie w dzielnicy Kośmin. Jesteśmy na trzecim już pikniku w Kośminie. W ostatnich latach organizowaliśmy również. Dzisiejszy piknik ma jeszcze taką dodatkową nazwę. Nazwaliśmy go Piknik Europejski. Z tego powodu, żeby tak uhonorować właśnie 20-lecie wejścia Polski do Unii Europejskiej. Tutaj piknik w Kośminie ma już swoje tradycje. Głównymi organizatorami jest Ochotnicza Straż Pożarna i Stowarzyszenie Koszykówki PG Crew. I tutaj te grupy mają już dosyć dobrze opanowany cały rytuał przygotowania tej imprezy. Tutaj od strony sportowej główne zawody odbywają się na malutkim asfaltowym boisku w koszykówce w relacji 2 na 2, dzieci i młodzież pod kierownictwem trenera naszego radnego Arkadiusza Majchra właśnie te zawody prowadzi. Tu jeśli chodzi o akcent kulinarny, to wystarczy się rozejrzeć, jest tutaj sporo tych atrakcji. Kiełbaska z grilla oczywiście, różne jeszcze inne rzeczy, dosyć dużo ciast. No więc można tutaj dobrze i ciekawie spędzić czas. Pogoda, jak widać, już wiemy na pewno, że będzie udana, a więc wiele, wiele godzin na nieźle przygotowanym tutaj terenie spędzimy. Nasze pikniki w Piławie Górnej stają się coraz bardziej popularne. Ten właśnie w Kośminie, pierwsza edycja, druga edycja w poprzednich latach przeszły nasze najśmielsze oczekiwania. Tutaj naprawdę były tłumy mieszkańców nie tylko Piławy Górnej. Dzisiaj prawdopodobnie będzie podobnie. Coraz bardziej różne nasze stowarzyszenia doskonalą się w organizacji takich pikników i tych pikników mamy coraz więcej. W ostatnich 2 latach oddaliśmy do użytku nowe strefy rekreacji w innych dzielnicach miasta i staramy się przyjąć taką ideę, żeby każda strefa rekreacji miała swój piknik, miała takie swoje małe święto dzielnicy, jak to nazywamy, i będziemy się starali właśnie, żeby tych pikników było więcej. I już mogę zaprosić na kolejny, który odbędzie się 18 maja na Kopanicy, na ulicy Okrzei. Tutaj już również mieszkańców zapraszałem. W dalszej kolejności przy naszym parku, niedawno zrewitalizowanym w ubiegłym roku oddanej strefie rekreacji przy ulicy Bolesława Chrobrego również będzie piknik, również w nowej strefie przy ulicy Cichej. Będzie tych świąt więcej.
Także to jest na pewno duże urozmaicenie, zgodnie zresztą ze wskazaniami i z oczekiwaniami mieszkańców. Na tych naszych piknikach mieszkańcy chcą się gromadzić i to naprawdę licznie. To jeszcze są takie pozostałości po pandemii, kiedy przez kilka lat nie mogliśmy za bardzo swobodnie spędzać czasu i teraz jeszcze w pewien sposób odreagowujemy, bardzo chętnie gromadzimy się i właśnie mieszkańcy bardzo chętnie też wychodzą tutaj do nas ze swoimi umiejętnościami, ze swoimi produktami, z takimi talentami, które mają. Bardzo chętnie właśnie piecze się ciasta, robi się różne innego rodzaju wypieki typu naleśniki czy gofry. Kiełbaska zawsze jest, także każdy tutaj chce coś zaoferować od siebie. Życzę wszystkim dzisiaj dobrej zabawy. Zapraszam już na kolejne pikniki. Również w inny trochę sposób będziemy w tym roku spędzać Dni Piławy Górnej. Z powodu modernizacji stadionu niestety nie zorganizujemy w tym roku dużej imprezy masowej na stadionie miejskim w ciągu jednego czy dwóch dni, ale myślę, że mieszkańcy nie będą żałować i będą zadowoleni, dlatego że Dni Piławy Górnej rozciągnęliśmy aż na 4-5 tygodni. Będą się odbywały różnego rodzaju imprezy i kulturalne, i sportowe, i wiele jeszcze innych w różnych miejscach miasta dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. I to razem wzięte spowoduje, że tych atrakcji będzie jeszcze więcej i będą mogli skorzystać mieszkańcy w jeszcze większej ilości niż w czasie typowych dni Piławy Górnej. Także do tych nietypowych obchodów, ale bardzo atrakcyjnych już dzisiaj zapraszam.
Co mogę zrobić z tymi babami? My do karczmy, a baby za nami. My pijemy i one piją, a jak przyjdzie płacić, baby się kryją. My pijemy i one piją, a jak przyjdzie płacić, baby się kryją. Hej!